To już nie jest jakaś taka przypadkowa ideologia narzucona nam po, po czterdziestym piątym roku. Z racji na...
Czyli jest to świadoma według księdza arcybiskupa.
A to jest świadoma, to jest strukturalna, prowadzona walka. I to nie tylko chodzi o, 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 o Polskę, o Kościół w Polsce, o naród polski. To jest widać wyraźnie, że to jest rewolucja kulturowa. To jest konflikt kultur, to jest atak na, na te zasady, które były podstawą życia społeczeństw przez całe wieki. Proszę zobaczyć, że przecież to jest atak na prawo natury.
Czyli można powiedzieć, że te czasy y, mogą być trudniejsze od czasów systemu totalitarnego, w którym żyliśmy?
Są na pewno inne i trudności czy, czy wyzwania są bardziej złożone, skomplikowane.
Inne.
Dzisiaj jest pozorna wolność, nikt nas nie zamyka do więzienia, nie tracimy stanowiska idąc do kościoła, ale nie będziemy w towarzystwie mile widziani, w towarzystwie, które ma wpływy. Nie będziemy dobrze widziani w, tym, w tych ludziach ze środowiska P R-u, czy w ogóle tych, którzy chcą dzisiaj uchodzić za tych nowoczesnych. Natomiast proszę zauważyć, że, że zarzuty, argumentacja tych ludzi jest bardzo stara. Liczy dwieście lat. Powtarzają te same zarzuty przeciwko Kościołowi, przeciwko moralności.
I jakie to są główne rzeczy?
No chociażby proszę zobaczyć, że to jest przestarzały Kościół, że jesteśmy w ogóle, to jesteśmy konserwa. To dwieście lat już to słyszymy, a więcej nawet, że nowoczesność ma być zburzeniem prawa moralnego, prawa tego, te, że nowoczesność to rzekomo ma być odejście od Pana Boga, to wyzwolenie człowieka.
Tak.
Przecież to jest poddanie się w niewolę ludziom, ideologii nowej. Tylko Pan Bóg chroni prawdziwą wolność człowieka, bo chroni jego sumienie. Natomiast myślę, że tych argumentów też jest więcej. Chociażby proszę zobaczyć atak na, na, na wiarę, na Pana Boga zaczyna się od ataku na Kościół, na księży. To jest stara metoda od dawna.